Przypominam o stronie rs.indelimo.pl, gdzie znajdziecie
Prosto na szykanę. Prosto na szykanę. Za szykaną ciasno w lewo. Ciasno w lewo. Teraz w lewo na rondo. Rondo 360. 360. Dawaj 360. Teraz. Odbijasz prawo, tutaj, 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 odbijasz prawo, dobrze. Opony liczone w prawo. Prawo. Trzymasz się prawej, prawo. Prawo. Trzymasz się prawej, trzymasz się prawej znowu, prawo, prawo, prawo. Prawo liczone opony. Prawo. Prostujesz, prosto, prosto, prosto. Tradycyjna nitka. Tradycyjna nitka. Do końca. Do końca toru. Do końca toru. Ustawiasz się przed hopą w prawo. Przed hopą w prawo. Dobrze. Za hopą w lewo. Ciasny lewy, ciasny lewy, ciasny lewy. Na hopę, na hopę, na hopę. Ciasno w lewo, ciasno w lewo za hopą. Lewo, lewo, teraz prosto. Prosto aż do końca. Do końca na serwisówkę, szykana od lewej, od lewej. I meta. No zawahałeś się, kurwa, chciałeś jechać prosto.
Gdzie?
Za hopą.
Nie.
Nie?
Tu się zawahałem, ale nieważne.